Cześć, z tej strony Flash z kanału Kooperacja, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dokopaliśmy oprychom salamandry, później żeśmy rozgromili bestię, a na końcu jeszcze rozwaliliśmy wielebnego Odo i tego Onkałę, nie pamiętam jak on się nazywa. Teraz idziemy po Shani, żeby ją wziąć tam na górę. Czy tu mam jeszcze kogoś? Nie. Dobra, let's go Shani.
Geralt, jesteś cały i zdrowy? Tak się martwiłam.
Nic mi nie jest. Wszystko opowiem ci po drodze. Chodźmy do Wyzimy. Obmierzła mi już ta...
Też mam jej.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tu wracać. To niesamowite, ilu skurwysynów się tu zebrało.
Wiesz, Geralt, czasy nie są lekkie.
Tyle w temacie.
Wojna i zaraza.
Wiem. Mimo to jestem pod wrażeniem. Wiesz, skąd wzięła się bestia?
Nie.
To oni ją stworzyli. Nieświadomie. Podejrzewam, że nawet potężny czarodziej miałby z tym poważne problemy. A tutaj wystarczyły nienawiść, podłość, chciwość i pycha poparte czynami.
Brzmi jak bajka.
W każdej bajce jest ziarno prawdy. Chodźmy.
Let's go! Czekajcie, jeszcze sobie zerknę, czy czegoś tu nie mam zgałganionego. Shani już czeka. Czekaj.
Szybciej, Geralt, chodźmy z tego przeklętego miejsca. Brama do Wyzimy jest niedaleko.
Dobra, daj mi jeszcze zobaczyć, czy wszystko ogarnąłem. Muszę się udać do Wyzimy, muszę się udać do Wyzimy. Zdążymy na Wyzimie. Dobra. No i git, wszystko ogarnięte. Nie chciałbym, żeby Shani zginęła. Dobra, lecimy już tam prosto. Ha! Ja ją popchnął, ty pff, masz, gin. Kmiotko. Gdzie ona biegnie? A nie, faktycznie, to tutaj. <laughs>
Szybciej, Geralt, chodźmy z tego przeklętego miejsca.
No już, spokojnie, dawaj. Dzidujemy.
Brama do Wyzimy jest niedaleko.
Zasuwamy. No ale ona się buja. Dobra, olewam. To się jeszcze pali, ej. Czekaj, jakbym tu jeszcze ze 3 odcinki chodził, żeby się jeszcze paliło. Wszyscy pomordowani. <laughs> Ale jaja. Wszyscy sztywni. A ptaki żyją.
Halo, Shani, gdzie jesteś? O Jezu, tam jesteś? No dobra, tu jesteś. Masakra. Dobra, biegniemy do Mikula. Także let's go, let's do this. No ja skłuczę ziele, to sobie wezmę. Zanim ona się bujnie, to ja sobie wszystko pozbieram. <laughs> Dobra. Tu nikogo nie ma, wielebny pojechany. Odo tak samo, grubas. Czyli spoko. Idziesz? Dobra, to chyba ci nic nie zabije po drodze. Mam taką nadzieję bynajmniej. I hope so. La, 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 la. Także wbijamy na Wyzimę, słuchajcie. Dobra, że nie będę na nią czekał. Chyba trafi tu. Patrzymy, utopiła się. O, jest! Nagle. Somehow.
To jest brama prowadząca do Wyzimy.
Ja też. Bestia zabita.
Wieśniacy zabici.
Bardzo śmieszne. Mam glejt.
Chodźmy. Geralt, porozmawiaj.
No.
No.
Mam glejt.
Mam glejt.
Ja chciałem powiedzieć, że mnie jest przykro. Przepraszam, Wiedźminie.
Przeproś Ilzę.
Tyle w temacie. Wbijamy dalej, słuchajcie.
Panie sierżancie, Wiedźmin przylazł, ten, o którym mówiłem.
Oż ty w mordę, ale wielki skurwiel.
Tak, pamiętam, Mikul. To właśnie jego mamy zgarnąć?
Tak, panie sierżancie, to Wiedźmin, plugawy odmieniec.
Bluźnierca i fałszerz. Dobrze zgaduję?
To on się pytał, kto do miasta wchodzi. Ma ten, no, glejt zakonniczy.
A ja wrzody na życi. Brać go!
Skurwysyny.
O, grubsza zadyma się szykuje, ja nie zapisałem. Najsik. O. O, rozebrali mnie. Szkoda. Loszek. <laughs> Jestem w loszku. Chapter 2.
Siedzimy dziś w lochach.
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! 2 kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Dobry oprychek.
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Napis zażalenia.
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Coś ci się nie podoba, siwy? Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Ale grubas.
Siemko, otwórz celę.
Boimy się? Jesteśmy miętcy jak cieplutkie masełko? Dawaj, siwy, pokaż, co potrafisz.
Cofnij się.
Co jest, kurwa? Mieliśmy się bić.
Magister, wynoś się stąd, jesteś wolny.
O! Proszę bardzo.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy.
Harry Potter.
Zapewniam cię.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca.
<laughs>
Ale tym problemem zajmiemy się później.
Żegnam.
Żegnam.
Nie mogę się doczekać.
Dobra. O, mogę wyjść. Zapisz grę. I no, może być tu. Save game. Dobra. Rozpatrzmy się w tej celi.
To Arnold, mój szczur.
Porozmawiajmy z wszystkim.
Jutro mój wielki dzień.
Co tu robisz, elfie?
Cieszę się ostatnimi chwilami życia, przynajmniej się staram. Jutro mają...
Słucham.
Zagrajmy w kości. Siemko pozwolił mi je zatrzymać. Ta gra...
Ha. Dobra, od trzech. Skumałem, o co tu chodzi. Ogólnie tu liczą się figury, tak? Czyli mamy w tym momencie nic. Bo muszą być dwie dwójki, szóstki i tak dalej. On ma trójkę. Twoje kości nic. Kości przeciwnika trójka. Nic. Przegram. Ma dosyć silne. Dobra, zaakceptuj stawkę. Co chcę wymienić? Kurde, ma trójkę gałgan. 2, 3, może wymieńmy 4. Tak jak w pokerze.
Dobra, mamy dwie pary, tak? Mamy czwórki, dwójki i ten. No ale i tak przegrywamy, bo on ma trójkę. No właśnie. Next round. Rzucamy. 5, 5, dwie pary mamy. Czyli możemy pocisnąć ostro. On co ma? Też ma dwie pary. Dawaj, akceptujemy stawkę. Czyli to wymieniamy tylko. Czwórka. No i nic nie mamy tylko. Nie wiem, kto wygrywa. Czy największe wygrywają, czy najmniejsze. Dobra, on nic nie ma. Najsik. Następna runda. Rzucaj. Wow. Trzy szóstki. O, on ma dużego streeta. A, dobra. No to jest coś takiego jak poker, tak? My mamy trójkę. Może zaakceptujmy stawkę. Wyrzućmy to i to. Może będziemy mieć karetę, jak to się mówi. Szóstka nam potrzebna. Haha! Mamy to! Zajebiście. Dobra, on ma nic. Elfi skazaniec. No ale wygrałem 0. No dobra.
Szubrawcy, król jest dla was łaskawy. W kanałach zalęgła się bestia. Kto pokona króliszka, ten zostanie ułaskawiony i od...
A co z połową królestwa i ręką królewny?
Bardzo śmieszne. Ty, Wiedźminie, lepiej uważaj, bo na dowcipy polityczne też mamy paragraf.
Zabiję potwora.
Cieszy mnie twój zapał.
Kogo mam przekonać, że jestem lepszym kandydatem?
Tamten w kącie twierdzi, że zatłucze...
Który?
<laughs>
Ten osiłek?
Sprawiedliwość, Wiedźminie, jest ślepa i czuwa.
Bułka z...
Dobra, zapisujemy. Idziemy dojebać gościowi.
Zagrajmy w...
Nie będę.
Więzień Vincent Mace.
Kończcie tę walkę, nie będę czekał w nieskończoność.
No, to jest ten gruby, tak?
Odejdź, panie. Niewinny jestem.
My uczciwi złodzieje, nie polityczni. My nie korumpowali władzy.
Zastanawiam się, kto mnie wsypał.
Dobra, dawaj.
No chodź tu. Obiję ci ryja, zejdę za...
Zacznę.
Czas umierać!
Nie wiem, o co chodzi. U, dostałem.
Matoły.
Ej, dostaję w pierdol, no. Co jest? Come on. No co jest? No odskocz albo nie wiem, coś cokolwiek. A, ta jest garda. Dobra, spoko, wiem, jak jest garda chociaż.
Ty sukinsynu! Puh, pomiot czarownicy.
Uratowałem ci życie, niewdzięczniku.
Nie cwaniakuj, bo następnym razem dam ci wycisk.
No dobra, czyli to wszystko. Wychodzimy stąd.
Wygrałem.
Czuję się niemalże dumny.
Nadal chcesz zabić tego potwora?
Nie schudłem, dobra.
Nie stchórz.
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
O.
Ten, co go znaleźliśmy u tego
Tak, kretyn.
Mogę go dostać?
Do odebrania u Siemka. Resztę twoich rzeczy będziesz mógł zabrać ze...
Dobrze.
Jeszcze jedno. Płacę ekstra za głowę bez...
Zobaczymy, co da się zrobić.
Klawisz Siemko.
Miecz. Gdzie ja go miałem?
Pośpiesz się, nie mam całego dnia.
A, tu jest. Skonfiskowaliśmy też jakieś eliksiry. Wiesz pewnie, jaki zrobić z nich użytek. Powodzenia! <laughs> Gdy wykonasz zadanie, odbierz swoje rzeczy z depozytu za kratą.
Na pewno się o nie upomnę. Potem dopadnę magistra.
Głupiś. Magister to charakternik, człowiek od mokrej roboty. Ważniejszy jest... I tak pewnie nie dasz rady. Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, koncesje.
Koncesje.
Chyba koneksję. W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta. Najpierw przeżyj spotkanie z kur...
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko.
Dobra, najsik. Kanały. To jest ten kuroliszek. Coś mu to wisi, ej. No, Geralt, wyciągaj miecz.
Bo to było takie proste, nie? Dobra, mamy pochodnie. Krzesiwo. Musimy wszystko znaleźć. Dobra. Bierzemy wszystko. No dobra, słuchajcie, ja kończę już w tym momencie, także na zabicie koroliszka zapraszam na następny odcinek. A tymczasem dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania profilu kanału. Dzięki, na razie, elo, trzymajcie się.